Cześć, chciałem zaprezentować zestaw combo montażowy, w skład którego wchodzą trzy urządzenia: wiertarko-wkrętarka TXS 18, zakrętarka TID oraz wyrzynarka PSC 420. Wszystkie urządzenia są akumulatorowe z gamy 18V i mogą być akumulatory stosowane zamiennie do każdej z tych maszyn. Jeśli chodzi o ten zestaw, daje pełną niezależność dzięki temu, że nie mamy przewodów, a same urządzenia do wiercenia czy wkręcania, tak jak TXS najpierw może rozwiercać otwory, a TID dokręcać wkręty czy śruby, bardzo dobrze się uzupełniają. Wyrzynarka dodatkowo może pomóc w docinaniu elementów w trudno dostępnych miejscach oraz przy cięciach krzywoliniowych. Dodatkowo w skład zestawu wchodzą dwie dodatkowe rzeczy, czyli toolbox, do którego możemy umieszczać wszystkie narzędzia ręczne, takie jak miarki, dłuta, piły ręczne czy ołówki, nawet wszystkie rzeczy, które są potrzebne na montażu. A po zarejestrowaniu pełnego zestawu i wszystkich narzędzi dostajemy akumulator 4.0, czyli mamy trzy akumulatory do trzech urządzeń oraz ładowarkę, która pasuje do wszystkich tych akumulatorów 4.0. Sam zestaw ma pełną gwarancję all inclusive po zarejestrowaniu do 30 dni tych elektronarzędzi, a po upływie 3 lat usługę Max 360. Po więcej informacji zachęcamy do wejścia na naszą stronę internetową festool.pl i tam będziecie mogli dowiedzieć się więcej na temat naszych usług.